Z analiz, które przeprowadziliśmy do raportu Stava o rynku dowozów jedzenia, wynika, że niekwestionowanym królem w dowozach pozostaje pizza. Jej udział to jest przeszło czterdzieści procent. Od pizzy też dowozy się tak naprawdę zaczęły, bo jako pierwsza pizza właśnie z usługą dowozu została zaoferowana na rynku już lata temu, więc no, z tego częściowo wynika jej duża dzisiejsza popularność, ale również z tego, że jest to danie, na którym restauracje mają bardzo wysokie marże, więc mogą w, przy stosunkowo niskich rachunkach dowozić to jedzenie bez pobierania od klientów opłat za dodatkową dostawę, co dla klientów jest też no, bardzo istotne, jak pokazują nasze doświadczenia. Swój udział w rynku też ugruntowały burgery, mają tutaj już przeszło dwunastoprocentowy udział w rynku. Kuchnia orientalna, najmniej popularne kategorie to sushi, kanapki, kuchnia wegańska i wegetariańska. Ilość zamówień zależy od dnia tygodnia bardzo mocno. Najsłabsze dni w dowozach to są poniedziałki i wtorki, około kilkunastu procent mniej niż przeciętnie. Środy i czwartki są właśnie takimi przeciętnymi dniami, natomiast piątek, sobota, niedziela, czyli taki szeroko pojęty weekend, to są zdecydowanie najsilniejsze dni w dowozach i tych dostaw jest wtedy o kilkanaście procent więcej niż przeciętnie. Ale ilość jedzenia, którą zamawiamy, zależy również od kategorii jedzenia na przykład i tak pierogi przykładowo zamawiane są przede wszystkim w godzinach lunchowych, im później w ciągu dnia, tym mniej tych zamówień, natomiast pizza, im późniejsza pora dnia, tym liczba zamówień rośnie. pięćdziesiąt sześć złotych to średnia wartość rachunków w dowozie, ale ta wartość zależy bardzo mocno od kategorii jedzenia, o której mówimy. I tutaj najniższe średnie rachunki mają pizzerie i kebaby, to jest w okolicach czterdziestu złotych. Najwyższe średnie rachunki grubo powyżej stu złotych to sushi, kuchnia tajska około siedemdziesięciu, kuchnia wegańska, wegetariańska około sześćdziesięciu złotych. Ale wartość średniego rachunku to nie tylko cena jednostkowa posiłku, to również to, jak dużo porcji zamawia klient. I tak przykładowo w godzinach lunchowych widać, że ta średnia wartość zamówienia bardzo mocno rośnie, co pokrywa się na przykład z popularnością pierogów, które są jednym z tańszych dań, a to wynika z tego, że ludzie się dogadują i zamawiają po prostu większą ilość posiłków do biur. Chociaż popularność zamówień przez serwisy internetowe i aplikacje wciąż rośnie, to jednak zdecydowanie dominuje wciąż telefon. On stano-, zamówienia telefoniczne stanowią wciąż około sześćdziesiąt procent wszystkich zamówień. I tutaj też trzeba zwrócić uwagę na fakt, że restauracje, które im więcej wozi dana restauracja, tym większy ma ten udział właśnie zamówień telefonicznych a mniejszy udział zamówień z portali internetowych. Na koszt realizacji dostawy składa się przede wszystkim czas zaangażowania pracownika, kuriera w tą dostawę, no i oczywiście koszt utrzymania w gotowości pojazdu i jego eksploatacji. Natomiast koszty osobowe są tutaj przeważające. I teraz takimi czynnikami, które najbardziej wpływają na koszt jednostkowy dostawy w związku z tym właśnie jest odległość dostaw, ale również szybkość dostaw, jakiej oczekujemy. Bo jeżeli oczekujemy szybkiej dostawy, to trzeba mieć w gotowości większą liczbę ludzi po to, żeby zawsze byli gotowi szybko się tej dostawy podjąć. Jeżeli wozimy daleko, no to siłą rzeczy taki kurier znika na długo i nawet jeżeli później klient blisko mieszkający od restauracji zamawia, no to musi często czekać na takie zamówienie dłużej. Także tak naprawdę czas dostawy i odległość dostaw to są te dwa czynniki, które najbardziej determinują koszt dostawy z punktu widzenia restauracji. Żeby zachować jakość posiłku w transporcie, przede wszystkim nie można go wozić za długo, więc ta odległość dostawy nie powinna być zbyt daleka i posiłki powinny też podróżować w podgrzewanych pojemnikach. O ile jest to stosunkowo łatwo zapewnić w samochodzie, to w praktyce na skuterach niewiele firm czy restauracji wozi, wozi w podgrzewanych pojemnikach, a ma to niezwykle istotny wpływ na jakość tego posiłku, szczególnie w porze zimowej. Ważne jest też zabezpieczenie takie mechaniczne posiłku przed przemieszczaniem się przy gwałtownym hamowaniu czy skręcaniu. Coś może się przewrócić, wylać czy, czy uszkodzić.